Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak poszedł mi Squad Cup. Jeżeli chcecie więcej turniejów, zostawcie łapę w górę i suba na tym kanale. Sorry za rozdzielczość, ale dzisiaj nie jest za dobra, bo mi się OBS rozwalił. No i jeżeli chcecie pograć ze mną, czy zagrać customy, to zapraszam na Discorda. Link macie w bio. Nie przedłużam, więc zaczynamy.
No jest to. I zero ma,
90, kurwa, ja mam cały team
Mam ich teama.
kraka dostał.
jakby to na mnie.
Dead.
Możecie do mnie przyjść, możecie do mnie przyjść, ja mam cały team.
Nice.
To trzymaj się z nami, trzymaj się z nami, zaraz będę, zaraz będę.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Idź do niego już, ja się leczę.
No chodźmy, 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 no.
Na mnie cały team jest jak coś.
Ja idę.
To dojdziesz do niego, będziesz sam.
Czekam na was. Patrzcie na tego.
Krak!
Ja się uleczę, ja się uleczę, mogę?
Dead, zabiłem, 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 zabiłem.
No, jest na mnie cały daleko.
Z góry, z góry cię wali.
Zero ma.
Ja jednego zabiłem tam, to był na sobie.
Dead, cały team dead.
Nice.
O kurde, Francuz się odpalił.
Ale mam loot, ty.
White.
Ja pierdzielę. Oni wszystko mieli.
Detonuję ci go.
Ja mam kurwa 1 0 na mnie, 1 0, przyjdźcie do mnie, kurwa, proszę. 1 0.
Jestem.
Idę.
Wchodzi w ciebie.
Kurna.
Nie! Myślałem, że byłeś.
Nie mam nic do rotacji, nie mam jak coś.
Dead 1, dead 1.
Dobij go, dobij go.
To jest no.
Kurwa! Bombę mi wyjebał, zostaw go.
Zabiłem, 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 no.
Lotnia, lotnia leci.
30 dostał. 30 dostał ta lotnia.
Ta jest lotnia, walimy go.
Tutaj spierdala, do budynku, do budynku. Pierdolił.
On 30 minut.
No i kurwa, awka! No ja pierdolę. Zostawcie mi ten lód mój. A, dzięki.
Snajpa. Taka.
Tu leży swój lód tak
Ty, Chińczyk, daj mi jakiś, daj mi ammo i masy, Chińczyk, rzuć mi
Krak.
No to tam leży, no chłopie.
tutaj te ammo i masy.
Leży w chuj tam tego.
Poczekaj, ja się muszę zlutować, okej?
No to ale to ten mój lód, kurwa.
Zlutujcie się.
No tu masz wszystko.
No.
To zostaw mi ten lód, kurwa, Trynszjal, idiota.
No a coś biorę.
Ja mówię do Trynszjala, nie mówię do ciebie, kurwa.
Ja ci coś tam zostawię, spokojnie.
A, dobra.
Kurwa, no jebaną łapkę stałem.
Lotnia.
Ta lotnia leci, napierdala.
82.
Dobra, już mogę wam pomóc.
Dead.
Ej, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Na
Krak.
Idę,
mnie jest cały team.
Dojeżdżam.
chodźcie do królika.
Jeden krak.
O kurna, w ciebie wjeżdża cały team i jestem, zaraz będę.
No to chodźcie, chodźcie.
Ta, tylko mnie kolapsują. Oni są dobrzy.
Krak.
Nie są do...
Dead, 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 dead.
30 krak.
Nice.
Nice, dobiję od razu.
O kurde, jaki shotgun fajny.
Lecimy.
Tactical fioletowy.
Dajcie macy jakieś, oprócz metalu.
Dead.
Dawaj jeszcze chuj.
Uciekają.
Lecą, lecą. Gdzie uciekli?
Tam jest, no tam jest boksik na solo.
A tu ucieka, pa.
Dajcie ammo do tego, do snajpy.
Masz 50 ci dropłem.
Chodźcie na mnie jest solo.
Dobra, dzięki.
Zaraz będę, jesteś solo jeszcze.
Na mnie solówka.
Lot, lot, lot.
Zero.
Krak, one shot.
Ja mam kurwa M-kę, nie zrobię zamki. Reloady się skończyły.
No to dla mnie też jest.
Na mnie jest gość.
Ja jedę do tego napieraka naszego.
Idę ciebie, idę ciebie.
Gdzie ty go masz?
Tu na mnie.
Ty tam jakiś ucieka jeszcze z boku.
Full box. Uuu, ale blisko.
Nice, nice. Ej, patrz, tu, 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 tych, patrz, się biją.
Dla mnie jest full. No już idę.
Ej, to jest jakaś tragedia, chodźcie, to jest solo.
Bo się to reloady się skończyły.
No idę.
To jest cały team, to jest cały team.
Wiem, chodźcie.
Musimy wszyscy wjechać na nie.
Idę.
Dead. Dead.
Nice.
Dead kolejny. Zero, zero, tutaj jest. Zabij go. Nice.
Nice, wszyscy dead.
Ej, podnieś się, podnieś, podnieś.
No i chłopie, tak się rozwala cały team.
Dobra, elegancko.
Dajcie mi ammo do RPGa. Dawaj mi ammo RPG.
Łap, łap to, łap to.
Macie.
O kurde, dobra, weźcie trochę na zapas.
Nie wziąłem.
Dobra, każdy niech weźmie może po 3 medy, co?
Ja mam 3 medy, ja mam 3 medy.
Bo ja mam. Ja zeszłem.
15 osób, dawajcie 40 chociaż.
Chodźcie tam, gdzie się walą. O tam, tam, lecimy full.
No, tu, tu, tu gdzieś. Tu, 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 patrz, tu, tu, tu.
Lecę, lecę.
Dead.
Tak, już nie wiem.
Krak, nice.
Crack, dead. Dwóch dead tam.
Lecę, lecę, lecę.
Tam się klepią.
Zabijcie ich.
White dead.
Lecimy tam, gdzie są tu wszyscy.
Dead, dead, dead. Tu, na mnie.
Puszczaj RPG ciągle.
Pierdala.
Ucieka.
30.
Krak, krak, krak.
White.
Gonimy, gonimy.
Bo nie ma go.
Dawajcie, panowie.
Ja pierdolę, ty kurwa, Francja, ty fragów najebałeś, 17 fragów było do
Cracked. Kurde, mówiłem, odpalił się w końcu. Ej, patrzcie, ja wam puszczam tu RPG, wy w nich wjeżdżacie.
Kurna.
Jest cały team, cały team.
Dobra.
Zero.
Dead.
Nice.
To chyba ostatni. Tu belki się.
Full box. Zero mają. Dead.
Nice.
Do dołu spadłem.
Tu mam jednego na sobie. Już mnie skolapsował.
Oj, sorry. Ej, plecy dostałem, plecy dostałem.
White zero dead.
Ej, plecy! Kurwa, zblokował mnie.
Weźcie się uleczcie, jak dacie radę.
Deadam, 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 deadam.
Ej, weź mnie podnieś, podnieś mnie. Ej.
Gdzie jesteś?
Jestem. Nie, dobra, już nie podnosi.
Dobra, ale Dodge'ami trzeba jeszcze uleczyć.
Ty, może mnie rzucić, możecie mnie przerzucić, rzućcie mnie, przerzućcie mnie, przerzućcie mnie.
Tak, ej, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Weźcie go, przerzucić go, bo ja nie mam jak.
No, Jezu, przez mnie wyrzucił.
Ej, ja zdechnę, ja zdechnę.
Dobra.
Dobra, zostaliście trio na duo, trio na duo.
Dawaj, raz, double.
No, z boku, kurwa.
Duo na duo.
Ja spróbuję przetarpować. Uleczysz go? Przejdź do mnie.
Nie, nie, nie mam jak.
Ma co, nie.
Już
Masz, masz. A, dobra, widzę.
no, dawaj, otwórz, otwórz, otwórz.
Chodź.
Szybko, ej!
Chodź.
No, góra.
Jestem, jestem, jestem. Nie!
Oj.
No ja.
Dobra, kurna.
Dobra, wygrajcie to, jesteście duo na duo.
No. To wygrasz.
Aj.
Ej, Blanka dostał.
Da.
Jezu.
Ja trzeba zrotować.
Masz czym?
Nie, mam dużo medów.
Kurna. Musisz żartować. Ja się full leczę, ja się full leczę.
No muszę.
Żeby wygrać.
O, grappler. Wywalić MK. Dobra, wywalam potki. Będę grał na medy.
Dobra, grajcie pod wina, grajcie pod wina.
Krak.
Nice.
Ładnie.
Ja mam tylko pompę.
Ty healofa grasz czy co?
Mhm. No wiesz, trzeba być gotowym, nie? Mam 6 medów.
Dostał?
Uważaj na hagie, chyba apki dosyć.
Spokojnie, to możemy nawet zagrać na ostatnią. Ty masz tylko na daleko bronię.
O kurna, pod nich. Domek. Chodź, chodź za mną, za mną. Albo ty nie masz jak żartować.
Mam grappler. Mam grappler.
Ładnie. Nie dostał.
Krak ma jeden.
Rotuję.
Ty Trynszjal, rzuć masy, Trynszjal.
Zaraz mu rzucę. Tylko niech do mnie przyjdzie, chodź do mnie. Misiu, przyjdziesz? Macy na mnie.
Staram się.
Na mnie macy, bo chłopiec na mnie. Górę mi robi.
Chyba na healofa sobie pogracie. Najlepiej jakbyś na healofa zagrał.
No wiem, właśnie chcę.
No.
Ale które to jest za mnie 10. Dobra, ty możesz zagrać. Te dwa zonki zostały.
Ej, sfańcie sobie to drewno. Drzewo. Ej.
Ja? Ja?
Dobra, chill, chill. Graj tam.
No byle co, no. Obok was jest drzewo. To matko byście mieli.
Uważaj.
Nie, nie wychylaj, no.
Nie wychylaj, spróbujmy przeżyć.
No co?
Musisz mnie bronić, słuchaj.
Przedostatni zon, przedostatni zon. Potem masz.
Domkiem.
W domku macie masów dużo.
Otworzysz tą ścianę? O. Otworzysz mi ścianę? Czy coś? A, dobra.
Gdzie? Dead.
Ładnie. Dobra, walczcie się. Ładnie, Francuz.
Ja pierdzielę, ale łatwo, łatwo.
Dobrze, Francuz, dobrze, pięknie.
Nice.
Uważaj, wyjdzie ci.
Na mnie, na mnie, na mnie, proszę. O.
Cracked?
Dawaj to. Ledę,
Dwóch na mnie jest jak coś tam, na moim body było dwóch.
dobra, został duo, został duo.
To.
Grałem pod wina, grałem pod wina.
Ta.
Chodź zrotuję zoną, chodź zrotujemy zoną z lewej.
Dobra, idę, idę. Ja mam tylko impulsy, ja mam tylko impulsy.
Automat macie, automat. Macie automat w zonie. Biga tam możecie kupić.
Nie mam golda.
Masz 120, a ty nie masz.
Ja
Dwa bigi możecie. Ty możesz kupić gol, możesz biga, no.
Ja mogę jednego. Jednego biga tylko. Uważaj.
kupiłem dwa bigi, jakiś jednego. Ja zaraz idę.
Też sobie kupię.
Beda mogłem ci kupić.
Ale dymy?
Mogłem ci beda kupić.
Mogę.
Weź może za tego, za PMA wywal i weź biga.
O.
Tak będzie najlepiej, bo co?
No. Idę za tobą, dżudżami. To musimy to wygrać.
No.
Może będzie to 200, może jest mała szansa. O, mam bandaże. Poczekaj, poczekaj, nie idź jeszcze.
Ale tak. Czekam, czekam.
Chyba że przejdziesz i zbudujesz bazę.
Dobra, to przechodzę. Masz pulsa do rotacji?
No, mam 3.
Dobra, to ja zrotuję.
To szybko idź i zbuduj jakiegoś towera. Mamuta biorę chyba, nie? Mamuta biorę.
I proponuję wam iść haja. Macie 6 teamów, nie ma nawet całego teamu jednego. Chyba. Nie.
Ja grałem pod wino, grałem pod wino.
I haja budujcie.
Jak coś to są, jest dużo solówek, albo było coś takiego.
Ja tu chłopiec koło nas.
Mam hagię, mam hagię.
Raz, nie musicie iść haja. I musicie sprayować każdego. Tylko że ty nie masz.
Ta, nami.
Ej, nie, nie podjeżdżaj, nie podjeżdżaj.
Ale haja budujcie.
Ja będę mam digla, będę z digla walił.
Tam zrotował. Bo grałem pod tego.
Ta, my musimy na spokojnie teraz, słuchaj, 15 punktów nic. Pod nami, zoba, zoba, tu.
A wal! White!
Dead?
Nice.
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 Plecy!
Muszę go dobić.
Kurna, dobij go.
Dobijesz go? Tu jest. Weź zejdź i on go dobi.
Nie, to bez sensu.
A tam cały team, nie opłaca się. Plecy jeszcze był jakiś chłop.
Dobra, spokojnie, w dupie plecy.
Zabili się chyba.
Mhm. Tu jakiś leży.
Zaraz wam powiem, bo musicie iść impulsem, nie budujcie tego.
No. Ta, przyjdziemy na tamtego haja. Tamtego haja przyjdźmy. A nie, nie, on nie jest dom. Tam gdzieś dom jest. Musimy przejść.
Musicie na tamtego haja, tam są nasze buildy na haju.
Dobra, dawaj.
Guys.
Leci. O, chłop poleciał. Co ty
Leć se impulsem, ty.
Tam mamy lecieć?
Leć, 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 impuls.
Tam?
No, wybij nas, wybij nas.
Nie, bo. O kurna, dobra.
Tu, tu.
Na te buildy, na te buildy. Haja, haja, haja budujcie.
Coś za nami jest.
Wyżej, wyżej.
Solo.
Idźcie na te buildy, tam, z tyłu.
White dead.
Nice.
Nice.
Na te buildy tu.
Bo tu jest jeden solówka, tu jest na pewno.
Czekam z tyłu fragu.
Tamtych trzymajmy.
Dawaj.
Pod nami jest jeszcze jakiś cep.
A, widzę. W zonie jest.
Uważaj, bo on ma pistolet. On ma ten... Widzisz go, widzisz go.
30.
White. Zonie jest, w zonie.
Tu jest jakiś.
Hagi, hagi, trzymaj. Brawo, chłopy.
Ta, top 4.
Ten chłop.
Jedyne duo jesteśmy, jesteśmy jedyne duo.
4. Zona się cofa.
Ta.
Wszyscy solo, wszyscy solo, misiu.
Dobra.
Trzymajcie haja, nie schodźcie. Oni pewnie będą chcieli heal-offa grać, to na ostatniego musi ktoś z was zejść, jedna osoba. Co jest?
Wszyscy solo, wszyscy solo. Co jest, jak poleciał?
Co jest? Obi, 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 obi go!
Dostał 30. Jeszcze są.
Dobra.
Kolapsowali mnie.
Nie, nie, wejdź na górę, wszyscy są solo, wszyscy solo.
Ja na hagę przytrzymałem.
Właśnie na HG, trzymamy haja. Dostał 30.
Czemu?
Co oni jak oni latają, widzisz to?
Ja mam po macy, macy.
Właśnie nie wiem, ich... Musicie impulsem, impulsem iść musicie.
Masz macy, masz macy?
Mam.
Daj macy, daj macy. Ja mam 0 maca.
Impuls musicie iść, impuls. Kurna. Ta. Nice. Skrankuj jednego builda.
Chodź, bo na mnie wchodzą, na mnie wchodzą.
Masz 500 ledwo maców. Musisz oszczędzać trochę.
RPGowy ten kurza. Dead kolejny.
Top 3. Nice.
Pod nami. Zaraz w niego wchodzę.
35.
Mhm.
Leci. Nie mam grapplera. Nie mam maców. Jestem dead.
Bijemy go?
No musi go zabić, nie ma maców.
Musisz go zabić. Ojej.
Poleciał tamten, nie, nie, kurwa.
Idź do przodu.
Poleciał.
Dostaję od drugiego. Oni się teamują. Kraka ma.
Nie! Zabiło mnie! Kurwa, schody mnie zabiły, no nie wytrzymam.
Nie, nie zdążę na medy.
Kurna.
Chciałem na meda iść.
Nie.
Kurna!